Witam serdecznie, z tej strony Karina Sikorska, terapeutka do spraw wewnętrznego dziecka. Zapraszam Cię na medytację, gdzie odkryjesz magię bezsilności, która pozwoli Ci na spokój, rozluźnienie i otwarcie się na nowe. Jeśli chcesz więcej posłuchać na ten temat, to zapraszam do podcastu, link znajdziesz w opisie filmu. A tymczasem usiądź lub połóż się wygodnie. Uspokój oddech i zastanów się nad sytuacją, której nie potrafisz odpuścić, która jest dla ciebie trudna. Zastanów się nad sytuacją, która jest dla ciebie bolesna. Przypomnij sobie wszystkie emocje z tym związane i zastanów się, czy ta sytuacja jest związana z jakąś konkretną osobą. Pozwól sobie na wszystko, co czujesz. A teraz zastanów się, czy te emocje nie pojawiły się w twoim życiu już wcześniej, kiedy byłeś dzieckiem, kiedy byłaś dzieckiem. Jeśli tak, to przypomnij sobie tą sytuację, w której emocje były bardzo podobne do tych z dzisiaj.
Jeśli nie pojawia się żadna konkretna sytuacja, to nic nie szkodzi. Wystarczy, że połączysz się z tym, co wtedy czułaś, czułeś. A teraz zastanów się, jakie twoje potrzeby nie zostały wtedy spełnione. Czego wtedy potrzebowałaś, czego wtedy potrzebowałeś? I powiedz na głos albo w myślach o tym, czego chciałeś, czego chciałaś. Czego ci wtedy brakowało? Za czym tęskniłeś, za czym tęskniłaś? Jeśli potrzebujesz zatrzymać to nagranie, to zrób to teraz. Możesz wypisać swoje potrzeby na kartce albo mówić do siebie na głos, aby się z tym połączyć. A teraz zastanów się, czego wtedy nie chciałaś, czego wtedy nie chciałeś. Co wtedy było takie trudne, co było takie bolesne? Co wtedy tak trudno ci było znieść? Jeśli w danej sytuacji uczestniczyła jakaś osoba, to zastanów się, co myślałeś na temat tej osoby. Wyraź to teraz. A jeśli nie uczestniczyła żadna osoba, to zastanów się, co myślałeś, co myślałaś na temat danej sytuacji.
Kiedy już wyrazisz to, co potrzebowałaś wyrazić, to, co potrzebowałeś wyrazić, to uświadom sobie, co mogłaś, co mogłeś wtedy pomyśleć na swój temat. I powiedz to na głos albo w myślach. Skontaktuj się ze swoimi emocjami, ze swoimi myślami. I kiedy już wypowiesz wszystko, co potrzebujesz wypowiedzieć, a co kiedyś nie było ci dane, to uświadom sobie, że w tamtej sytuacji nic nie mogłaś zrobić. Nic nie mogłeś zrobić. I nawet jeśli próbowałeś, nawet jeśli próbowałaś, to ta sytuacja nie wyglądała tak, jak ty byś chciał, tak jak ty byś chciała. I teraz patrząc na siebie małą, na siebie małego, powiedz do tego dziecka: nic nie mogłeś wtedy zrobić. Nic nie mogłaś wtedy zrobić. Połącz się z tym, co czujesz, kiedy wypowiadasz te słowa. I rozluźnij swoje ciało najbardziej jak potrafisz. Nie mogłaś sprawić, że... Nie mogłeś sprawić, że... Dokończ to zdanie w zależności od tego, co się wydarzyło i co nie było dla ciebie dostępne.
I wiem, że robiłaś wszystko, i wiem, że robiłeś wszystko, by wydarzyło się to, czego potrzebujesz. I teraz zobacz to dziecko, które podjęło wszystkie możliwe wysiłki, aby dostać to, czego potrzebowało. Zobacz te wszystkie starania, które wtedy to dziecko podjęło. I uświadom sobie, że to dziecko nie miało wpływu na tą sytuację, ale tak naprawdę nie miało wpływu. Pozwól mu się poddać. Pozwól mu odpocząć. Pozwól mu na bezsilność, na bycie w niemocy. Nic nie mogłaś wtedy zrobić. Nic nie mogłeś wtedy zrobić. A jeśli nic nie mogłaś zrobić, to znaczy, że to nie była twoja wina. I uświadom sobie, że niemoc tego dziecka uniewinnia je w tej sytuacji i że naprawdę ta dziewczynka lub ten chłopiec nie mogli nic poradzić na to, co się działo na zewnątrz, ze strony jednego z rodziców czy ze strony jakiegoś działania. I że pomimo prób i pomimo starań, nawet jeśli te starania były tylko wewnętrzne i wydawać by się mogło, że nie istniały, To pomimo tych starań to dziecko nie osiągnęło swojego celu, nie spełniło swojej potrzeby, nie było w stanie tego zrobić. Ściągnij z tego dziecka ciężar odpowiedzialności za sytuację, za którą wcale nie odpowiadało. Daj sobie czas na to, aby wprowadzić siebie w bezsilność. Czasem lata walki skutecznie nie pozwalają na niemoc i tym samym odpuszczenie i odpoczynek. Pamiętaj, że dziecko, które przez lata walczyło, ratowało, pomagało, starało się, zbudowało na tej podstawie swoją własną tożsamość. I teraz wyjście z tego trybu może zająć jakiś czas. Dlatego polecam Ci wprowadzać się w stan bezsilności, bezradności, jak najczęściej jest to tylko możliwe. Poddanie się wyprowadza z poczucia winy, uwalnia oraz pozwala otworzyć się na nowe rozwiązania. Pooddychaj jeszcze chwilę. Daj sobie czas, bez pośpiechu. Jeśli jest jeszcze coś, co chcesz powiedzieć do swojego wewnętrznego dziecka, to zrób to teraz. Kiedy zakończy się ta podróż, otwórz oczy, przeciągnij się.
Wróć do rzeczywistości, a jeśli potrzebujesz jakiegoś wsparcia lub pomocy w osiąganiu bezsilności i uwalnianiu się z poczucia winy, to zapraszam serdecznie na sesję indywidualną online. Kontakt do mnie w opisie filmu. Pozdrawiam.